Cześć, z tej strony Mateusz, jest dzisiaj ze mną Paulina. Dzisiaj nagramy filmik instruktażowy, dokładnie jak trenować mięśnie pleców, mięśnie grzbietu z wykorzystaniem maszyny wyciągu górnego. Podczas ściągania drążka wyciągu górnego będziemy głównie pracować nad mięśniem najszerszym grzbietu, który jest odpowiedzialny za szerokość naszych pleców, ale także na mięśniu czworobocznym, który będzie angażował łopatki do ściągania do środka, do siebie, czyli akton środkowy, i będziemy mocno pracować aktonem dolnym, który będzie kontrolował ruch łopatek w tył i w dół. Także w tym ćwiczeniu pracujemy nad mięśniem najszerszym grzbietu, który jest odpowiedzialny za ruch wyprostu w stawie ramiennym, rotacji wewnętrznej i przywiedzenia ramienia, tak jakbyśmy chcieli sobie rękę założyć za plecy. I dlatego jeżeli będziemy ściągać drążek z góry, będziemy kierować ramiona leciutko w tył i w dół, tak żeby maksymalnie zaangażować mięsień najszerszy grzbietu, który jest bardzo silnym mięśniem, ale także nadaje właśnie szerokość i kształt naszym plecom. Aby wykonać prawidłowo to ćwiczenie, musimy rozpocząć od prawidłowej pozycji wyjściowej, przez co musimy w pozycji wyjściowej najpierw ściągnąć łopatki w tył i w dół, tak żeby zaktywować mięsień czworoboczny, akton środkowy i akton dolny, ale także nadać lekkiej rotacji w stawach ramiennych, żeby ustabilizować głowę kości ramiennej w panewce. Dodatkowo polecam także postaranie się wykonania ruchu, jakbyśmy drążek chcieli rozciągnąć na boki i leciutko go przełamać. To da nam większą stabilizację właśnie w stawie ramiennym i zabezpieczy nasz staw przed ewentualną kontuzją. Dodatkowo, jeżeli chodzi o dół naszego ciała, także do utrzymania prawidłowej stabilizacji i kontroli ruchu polecam zrobić ruch napięcia pośladków, mocnego napięcia mięśni brzucha przez wtłoczenie powietrza torem przeponowym do brzucha i ściśnięcia go, ale także mocno wbić stopy w podłoże i wykonać lekką rotację stóp na zewnątrz, tak żeby ustabilizować całą pozycję. Da nam to przede wszystkim pewny chwyt i będzie generowało na pewno więcej siły w wykonywaniu ćwiczeniu, przez to pozycja też jest pewniejsza, ale także będzie nam chroniło przed ewentualnymi właśnie kontuzjami. Ok, kiedy mamy już pozycję początkową ustabilizowaną, zaczynamy inicjację ruchu przez ściągnięcie łopatek w tył i w dół, tak żeby nadać aktywację mięśniu czworobocznemu, akton środkowy i akton dolny. I wykonujemy ruch przyciągania drążka do górnej części klatki piersiowej, blisko twarzy. Zatrzymujemy ruch na sekundkę w pozycji końcowej i powoli puszczamy ruch do góry, do pozycji początkowej, kontrolując ruch i w ostatniej fazie dajemy się leciutko wyciągnąć do góry poprzez drążek, tak żeby wykonać pełne rozciągnięcie mięśnia najszerszego grzbietu. Wykonujemy jeszcze raz ruch w dół, mocno zatrzymujemy i wyciągamy do góry, dajemy się pociągnąć Ściągamy łopatki w tył, w dół i przyciągamy drążek z powrotem do klatki piersiowej i wykonujemy ruch do góry. Także podczas wykonywania tego ćwiczenia, żeby zaangażować przede wszystkim mięśnie grzbietu i działać na budowę ich szerokości i grubości, łapiemy drążek nachwytem, czyli drążek łapiemy od góry, natomiast jest też możliwy chwyt pod chwytem. Od dołu chwytamy drążek lekko wężej układając dłonie, przez co będziemy bardziej angażować chociaż mięśnie ramion. Oczywiście też możemy łapać chwytem neutralnym, jeżeli mamy do tego przystosowany drążek lub inny uchwyt. Ok, mamy ustabilizowaną pozycję ciała. Jest ona bezpieczna, stabilna, taka, która będzie zabezpieczała nasze ciało i generowała dla nas więcej mocy. Mamy także ustabilizowany staw ramienno-łopatkowy, tak żeby zapobiegać ewentualnym kontuzjom i dzięki temu nasze mięśnie grzbietu będą bardzo ładnie pracowały przy tym ćwiczeniu. Natomiast jeżeli chodzi o tempo wykonywania ćwiczeń, też często zalecam, aby ruch przyciągania w dół, ruch koncentryczny był wykonany szybko, około 1 sekundy. Leciutką pauzę zastosować na samym dole około 1 sekundy, a ruch ekscentryczny, czyli gdzie rozciągamy mięsień, w tym wypadku gdzie ruch wykonywany jest do góry, wykonujemy przynajmniej 2 razy dłuższy niż ruch koncentryczny. To da nam większy czas pod napięciem dla mięśnia, ale także lepszą kontrolę dla mięśni grzbietu, przez co przełoży się to na lepszy efekt hipertroficzny. Podczas wykonywania tego ćwiczenia błędem jest utrzymywanie drążka chwytem wąskim, przez co przy ściąganiu w dół będziemy mocno angażować mięsień chociażby dwugłowy ramienia, popularny biceps, i nie do końca wykorzystamy potencjał mięśni naszego grzbietu. Natomiast zalecane jest utrzymanie chwytu na szerokość szerzej niż na szerokość barków, przez co o wiele mocniej zaangażujemy mięśnie grzbietu, mięsień najszerszy, mięsień czworoboczny, a odciążymy właśnie mięśnie ramion, które w tym ćwiczeniu nie powinny być na pierwszym miejscu angażowane. Aby uniknąć wszelkiego rodzaju kontuzji i działać poprawnie na tym ćwiczeniu, przede wszystkim musimy uniknąć też nadmiernego bujania tułowiem i niekontrolowanych ruchów, kiedy ciężar nas pociąga do góry, ponieważ będzie to wtedy predysponowało do powstawania kontuzji, chociażby w obrębie stawu ramiennego, ale także mamy niestabilną pozycję, przez co nie możemy wygenerować tak naprawdę określonej siły, no i nasze mięśnie grzbietu nie będą wtedy prawidłowo pracowały. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostały zawarte podstawowe elementy w ćwiczeniu przy ściąganiu wyciągu górnego do klatki piersiowej. Zawarliśmy w nim podstawowe błędy, no i poprawną technikę, jak wykonać dobrze to ćwiczenie.